Czy naprawdę wiesz, jak Twoi klienci widzą Twoją markę? Bo ta jedna kampania Dove pokazała, że często nie widzimy nawet siebie. W 2013 roku Dove opublikowało film, który miał zmienić sposób, w jaki kobiety patrzą na siebie, ale też w jaki marki mogą mówić o swoich wartościach. Kampania nazywała się Real Beauty Sketches i działała w niezwykle prosty sposób. Do pomieszczenia zaproszono artystę, dobra, portreciarza sądowego szkolonego przez FBI, który szkicował kobiety na podstawie ich własnych opisów. Kobiety opisywały siebie. Mam za duży nos, zmarszczki przy oczach, twarz jakaś taka nijaka. Potem ten sam artysta rysował je jeszcze raz, ale według opisu przypadkowej osoby, którą te kobiety spotkały dosłownie chwilę wcześniej. Dwie twarze, ta sama osoba. Ale pierwszy portret był szary, smutny, zniekształcony. Drugi za to ciepły, spokojny i pełen życia. Efekt był poruszający. Wzruszenie, milczenie, łzy. To nie była reklama kremu. To było lustro. Kampania wykorzystała efekt kontrastu percepcyjnego. Pokazała nam, jak różnie widzimy siebie i jak nas widzą inni. Ale co najważniejsze, to działało biznesowo. Ten spot miał ponad 160 milionów wyświetleń, w sumie w różnych wersjach językowych. Był wiralem na całym świecie, wygrał Titanium Grand Prix w Cannes. A Dove zanotowało 10% wzrost przychodów w skali roku. Marka, która konsekwentnie trzyma się storytellingu opartego na komunikacie prawdziwe piękno jest różne, urosła z 2,5 miliarda do 4 miliardów dolarów w ciągu dosłownie kilku lat. To nie była kampania o kosmetykach. To była kampania o nas. Bez produktu, bez ceny, po prostu historia, w której każda kobieta mogła zobaczyć siebie. I teraz pytanie do Ciebie, jako marketera, właściciela marki, przedsiębiorcy. Czy Twoja marka jest lustrem? Czy Twoi klienci widzą siebie w tym, co mówisz? Czy widzą tylko katalog Twoich produktów?